Dzień dobry. Dzisiaj chciałabym omówić trochę szerzej i pokazać, zademonstrować Państwu, w jaki sposób możemy dodać nowy punkt monitorowania. Te nasze punkty monitorowania, czyli wydziały, są to takie miejsca w programie, które odnoszą się do faktycznej, rzeczywistej realizacji na produkcji. I może to odnosić się do różnych funkcji. Może to być etap produkcji, może to być maszyna, stanowisko pracy lub jakieś gniazdo produkcyjne. Coś, co faktycznie może dać nam taką opcję, za pomocą której będziemy mogli zaraportować zlecenie, nadać temu jakiś etap, móc monitorować właśnie jej wykonanie. By dodać nowy punkt monitorowania już na środowiskach dla Mozarta skonfigurowanych, środowiskach produkcyjnych, na których pracujemy i chcemy rozszerzyć istniejące nasze punkty, czyli dać nowe odniesienia do naszych produkcji, możemy to wykonać samodzielnie z poziomu konfiguracji Mozarta. By dodać nowy punkt monitorowania, wchodzimy w program systemowe, punkty monitorowania. Tu będziemy mieli wszystkie punkty, które mamy do tej pory zdefiniowane w Mozarcie. I by dodać nowy punkt, robimy to w zasadzie podobnie jak na innych ekranach, czyli korzystając z lewego dolnego rogu ekranu wybieramy opcję Dodaj. Zawsze warto mieć na uwadze, że jeżeli jest to punkt monitorowania, który ma spełniać funkcje podobne jak te dotychczasowe, wystarczy w zasadzie powielić ustawienia dla istniejących już punktów monitorowania. Jednakże jeżeli chcemy nadać samodzielnie im takie podstawowe funkcje, musimy pamiętać o odpowiednim symbolu dla punktu. Ten symbol, który tutaj nadamy, będzie wyświetlał się na naszym ekranie zleceń w formie tabelki w nagłówkach tej tabelki. Tutaj możemy sobie rozszerzyć nazwę. Wzorzec wydruku. Tutaj ważne jest, by podpiąć ten wzorzec, który wykorzystujemy na innych punktach monitorowania lub na podobnym. Jeżeli dla każdego punktu mamy inny wydruk, warto mieć na uwadze, że tutaj możemy sobie ten wydruk podpiąć, zależnie od tego, jaką funkcję chcemy nadać dla tego wydziału. Więc jeżeli chcemy skorzystać z wydruku, który już istnieje, będziemy mieli tutaj ten wydruk podpięty. Wszystkie wydruki, jakie mamy, mamy tutaj wypunktowane, więc jeżeli chcemy odwołać się do tego samego, Możemy się do niego odwołać. Jeżeli ten wydruk będzie miał kilka wariantów, możemy tu wskazać wariant, z którego chcemy drukować. Oczywiście w naszym Amadeuszu, czyli kreatorze wydruków, możemy sobie dopasowywać i dostosowywać te nasze wydruki. Więc jeżeli mamy takie życzenie, by każdy punkt monitorowania posiadał inny wydruk, ale może korzystać z tego samego schematu, z tym, że w różnych wariacjach tego wydruku możemy tworzyć nowe warianty, które później możemy podpinać, wskazywać, jeśli chodzi o nasze punkty monitorowania, tak by na wydruku karty wskazywać już konkretną konfigurację wydruku. Zakończenie gdzieś tym naszym dedykowanym rozwiązaniem jest zgenerowanie RW z potwierdzeniem ilości. Daje nam to możliwość zaraportowania odpowiedniego, zaraportowania wykonania na konkretnym wydziale. Jeśli chodzi o cały szereg tych naszych punktów takich dodatkowych, które tutaj Państwo widzicie, najważniejsze jest, by zaznaczyć sobie tą listę składników. Ja omawiałam szerzej, co który punkt oznacza, do czego się odnosi. Natomiast jeżeli chcemy tu stworzyć tylko taką podstawową konfigurację, która będzie funkcjonowała podobnie jak pozostałe, musimy pamiętać o tej liście składników. Jak zapiszemy, to ten nasz punkt monitorowania doda nam się jako ostatni. Tutaj warto zwrócić uwagę, że mamy jeszcze możliwość ustalenia kolejności dla tych naszych punktów, więc ona również może tutaj, ona wskazuje na w jakiej kolejności te nasze punkty będą wyświetlały się na ekranie zleceń. Oczywiście w każdej chwili możemy wrócić i poprawić sobie dane o tym punkcie. I tak naprawdę wszystkie te pola, które wprowadziliśmy, możemy edytować, zapisać zmiany. Jeżeli ten punkt uznamy, jeżeli jakiś punkt uznamy za niepotrzebny, możemy usunąć go z konfiguracji i tym samym z ekranu zleceń. Natomiast warto mieć na uwadze, że jeżeli Mozart będzie miał jeszcze jakiekolwiek zlecenie procesowane na tym punkcie lub produkt podpięty właśnie jeszcze pod ten punkt monitorowania, ten konkretny wydział, nie będzie mógł usunąć tego wydziału z listy. Więc jeżeli chcemy zmienić punkty, chcemy nadać produktom inne wydziały, musimy to najpierw wykonać, później usunąć już niepotrzebny, nieistniejący punkt, którego nie będziemy używać. Dziękuję Państwu uprzejmie i zapraszam na kolejne filmiki.